Witaj telewidzu. Będę robił pizzunię, moją kochaną pizzę, którą zazwyczaj zamawiam za ostatnie pieniądze, jak się okazuje jest bardzo tania do zrobienia. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Mąka, oliwa, drożdże w proszku i woda. Pizzę będę robił na stolnicy. To taka deska z listewką na górze i na dole, po to, żebyście w trakcie robienia jedzenia nie wyrzucali tego, co robicie, za deskę. Zaczynam od tego, że sobie biorę mąkę. Przepis jest naprawdę banalnie prosty. Ostatnio się go nauczyłem i byłem w szoku, że to jest aż tak proste i czemu tego nie umiałem wcześniej. Drożdże w proszku. Drożdże w proszku mają to do siebie, że można łatwo, łatwo je pomieszać z tym. Ja zamiast jakichś super kozackich narzędzi typu widelec albo nóż używam ręki. Do, do ciasta dolewam oliwy. A można też dać oleju, ale oliwa to tak brzmi trochę lepiej. Jak widzicie, wszystko jest na wykończeniu. Tym łatwiej odmierza mi się miarkę. Chyba że właśnie coś popieprzyłem i wpierw trzeba było dać wodę. No i teraz to jest właśnie taka czynność polegająca na zbieraniu tej mąki i mieszaniu jej z wodą i zagniataniu na, na takie gładkie ciasto. Ciasto do pizzy ma to do siebie, że mówi się, że im dłużej wyrabiane, tym lepsze. Tym lepsza później wychodzi pizza. Jadłem wiele pizz robionych w domu i zazwyczaj to ludziom wychodziły takie bułki po prostu z keczupem i z pieczarkami. A tymczasem przepis na to danie najbardziej zbliżone do pizzy, jaką znamy, jest najprostszy ze wszystkich, jakie można było usłyszeć. Ponieważ jak pewnie się domyślacie, kręcę ten film sam i nikt mi nie może przytrzymać kamery, to nie mieliście okazji zobaczyć tego ciasta z bliska. Proszę, tak ono wygląda. Na tę godzinę, kiedy bym chciał, żeby wyrosło, włożę je do worka, w którym chyba wcześniej były ziemniaki, więc muszę wyczerpać błoto i chowam to ciasto. Powinno postać w ciepłym. Ja zaraz się rozejrzę za tym, gdzie jest ciepło i wrócę do Was za godzinę. Dobra, minęło trochę więcej niż godzina. Ciasto urosło. Kozackie, nie? Fajne. Jest leciutkie, chociaż trochę ciężkie. Podzielę go na dwa kawałki. Nie stosuję żadnych proporcji. Będę to ciasto wałkował. A tu mam wałek.
Kurde. Przykleiło się. Mogłem nie być skąpy i sięgnąć po mąkę. Dobra. Ja do piekarnika wsadzam pizzę na takim, na takim ruszcie jakby. Lepiej jest użyć takiej kamiennej płyty, jak na przykład na nagrobki, bo mój kolega taką ma i chyba najfajniej wtedy ona się piecze. Jak tego nie macie, to to co teraz właśnie wyjąłem może się nadać. Dobra, nie róbcie tego tak jak ja. Weźcie sobie, posypcie lepiej mąką. Teraz sos. Ja sos robię z tego, z przecieru pomidorowego. Dodaję tylko trochę soli i cukru. Gdzie jest cukier? Tam. Wiecie, no ja w sumie sam nie wiem, ile sypać cukru, ile sypać soli. Robię to wszystko na oko lub jak to się mówi, na farmazon. Dobra, z czym będzie ta pizza? Ona będzie z serem i serem. To będzie pizza po polsku. Wezmę, zarzucę tu sera żółtego na bogato. Ten jest dobry. Kupiłem go w Almie. Nazywa się salami, a, ale mi się już kończy, więc ten kupiłem u lokalnego przedsiębiorcy pana Kaska i nazywa się, w sumie nie wiem, bo pan Kazek nie drukuje etykiet. Dobra, tak jak mówię, to będzie troszkę ta, to będzie z podłogi trochę, który się nazywa topiony, czyli taka parówka wśród serów. Teraz proponuję troszkę papryki i pomodorę. Ponieważ nie mamy oregano <clears throat> ani bazylii, możemy dać znowu majeranko kolorowo. Pizzunia siedzi sobie w piekarniku. Ja włączam go zazwyczaj na sto siedemdziesiąt pięć stopni i na taki program, gdzie jest, się włącza wiatraczek. I pizzunia sobie siedzi w tym piecu. W sumie też na farmazon, bo nie umiem powiedzieć, ile trzymam. Mm-hmm. Ale mi się przyczepiła do tego. To jest pizza wedle mojego wybornego receptu. Jeżeli macie jakieś kontrrecepty, podawajcie, komentujcie. Do zobaczenia.